Przypominam, że rączki musimy sobie umyć, żeby były czyściutkie. I wsypujemy mąkę, tak? Eee, troszkę mąki musimy sobie zostawić. Następnie mamy na przykład w domu bułkę tartą. Wsypujemy bułkę tartą. Kiedy dodaliśmy już bułkę tartą, dajemy troszkę majeranku. Nie za dużo. Ja dałem łyżeczkę. Następnie trochę soli. Zawsze można dosolić. Dobrze. Troszeczkę warzywka, ale to jest tylko troszeczkę. Bo, to, bo mam warzywko, więc troszeczkę dodam. Dla smaku. Dobra. <clears throat> No i co? No i zostaje mi dodać pietruszki, pokroić i pokroić koperek. Też nie za dużo tego koperku. Nie pokażę, jak kroję, bo trudno trzymać i aparat, i kroić, ale mniej więcej takiej proporcji. Bardzo cieniutko kroimy. Dodajemy koperek i pietruszkę. Ja, no ja nie pokażę, bo nie mogę, mam dwie ręce zajęte, więc nie pokażę. Kiedy już dodaliśmy koperek i pietruszkę, dodajemy wody. O, tylko najpierw musimy to wymieszać. Nie? Najpierw to wszystko wymieszać. Kiedy już wymieszamy, dodajemy wody. Z wodą proszę ostrożnie, trzeba zrobić z tego ciasto, a nie zupę, tak?
Aż do, robimy aż do wyrobienia ciasta, tak? Mówiłem, żeby trochę mąki zostawić. Z tego, co nam te resztek tych mąki, co nam zostało, troszeczkę, żeby zostawić mąki. Teraz jak sprawdzić, czy dobrze dodaliśmy soli? Yy, wystarczy troszkę spróbować, przecież się nie otrujemy tym ciastem, tak? To jest tylko mąka. Jest ok. Wystarczająco dałem soli i przyprawki. Ok. Dobra, no to wyrabiamy ciasto, jedziemy dalej. Oczywiście znalazłem masło, bo nie każdy będzie miał pewnie olej. Trudne czasy, więc olej to rarytas. Więc mam smaluszek. I mam jeszcze... E, jak to się nazywało? <laughs> Dla wampiry. Czosnek, o. <laughs> Czosnek, tak? No możemy ten czosnek pokroić drobniutko i dodać do ciasta. I zamiast na oleju, i tak chyba zrobię, posmażymy na smaluszku. Tak jak mówiłem, czosnek... Ojej. Dobra. Tak jak mówiłem, czosnek wsadziłem w ciasto. Teraz jak grube ma być to ciasto? No nie za grube, ale też nie za cienkie, tak? Pamiętajmy, że nie mamy chlebka, jest bieda, jest ciężko, więc yy, udało nam się zdobyć gdzieś masło, nie wiem, krowę, krowę dorwaliśmy albo świniaczka, gdzieś biegał luzem. Gdzieś roz, yy, wyrosła pietruszka. Majeranek gdzieś żeśmy zdobyli, nie wiem, pozostałości po supermarkecie. Yy, jest trudno. Gdzieś był, mieliśmy jeszcze bułkę tartą. Wi- wiadomo, trudne czasy, tak? Żeśmy przetrwali najgorsze. Teraz tak. Ciężko mi włożyć. Yy... Znowu zapomniałem. Na wampiry. Czosnek. <laughs> Ciężko mi włożyć ten czosnek w ciasto, ale udało mi się. Tak sobie o, sobie śpi czosnek w cieście, tak? Taka koncepcja. Cały czas się zmienia, miało nie być smalcu, nie, nie, nie miało być czosnku, ale non stop się coś zmienia. Kawałeczki nieduże. Tak wygląda ciasto. Nie wiem, czy widać. Ok. I robimy.
Ja tego ciasta nie rozwałkowuję. Normalnie, zwyczajnie palcami wystarczy przekroić nożem na pół. Zależy jaką część, ile chcemy. I wystarczy zwykłymi paluszkami roz, tylko muszą rączki być czyste, tak? Wiadomo, o co chodzi. No kurczę, kamerka mi się tu jakoś dziwnie przez... O, teraz lepiej wygląda. Normalnie, zwyczajnie paluszkami. Tylko żeby nie było za gruba, nie? Bo nie będziemy tego yy, piec. Chyba, no mamy trudno, jesteśmy na przykład w lesie. I mamy na przykład smalec, nie mamy oleju, ale mamy za to patelkę i mamy smaluszek, tak? No gdzie będziesz miał piekarnik? Chyba że sobie zbudujesz w lesie piekarnik. Na ognisku, tak jak kiedyś robiono. Okej, na wolnym ogniu, na patelce, jesteśmy w lesie, ja akurat o, ogień ogniska to jest moja gazówka. Mamy smaluszek, troszkę smaluszku tylko dajemy na patelkę i kładziemy placuszki. Ma być troszkę tylko smalcu, nie? Żeby całe się topiły te placuszki w smalcu. Pamiętajcie, że to musi być na małym ogniu, tak? Ja może nie, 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 żeby nie było widać, na malutkim ogniu, tak? Nie za małym, ale też nie za dużym. Taki malutki ogień, żeby mogło się to po, spokojnie zrobić. Jak widać, powolutku. Za, za jakiś czas przewrócimy.
Na drugą stronę. Co jakiś czas trzeba po prostu przewracać, żeby to się równo yy, upiekło, usmażyło. Nie wiem. Pamiętajcie, że trzeba cały czas przewracać, tak? Nie można sobie zostawić tego. Pamiętajcie, że trzeba to przewracać, tak? To nie ma się smażyć, tylko ma się to troszkę podsmażyć, ale też i upiec, tak? Ładnie pachnie. Nie ma to być twarde jak kamień, tylko ma być lekko zarumienione, tak? Wystarczy. Ładnie pachnie przyprawami. I zaraz będę wyciągał. To już mogę w sumie, nie? No, powiedzmy. Że tu już, powiedzmy, będzie dobrze. Przypominam, kiedy nie mamy chlebka, tak? Kiedy jest w domu ciężko, kiedy yy, jest trudne czasy są. Przyszła wojna. Lepiej, żeby nie. Ale przyszła wojna. I zdobyliśmy te produkty, tak? No najważniejsza jest w tym wszystkim mąka, tak? <clears throat> Słuchajcie, to nie będzie takie miękkie jak chlebek, że będziesz ten, to, ma, to jest miękkie, ale nie też twarde. To nie ma być twarde jak kamień, dlatego daję to na wolnym ogniu. Przykrywam dodatkowo. Muszę przełamać, sorry. Muszę przełamać. Nie wiem, czy widać. To piekło się na pewno. Nie wiem, czy widać. Dobra, przykrywamy. Dosmażymy resztę. Dopieczemy, dosmażymy, nie wiem. <laughs> Pamiętajmy cały czas przewracając, tak? Nie mają być kamienie.